Witaj. Czy masz już swoje sprawdzone sposoby na osiągnięcie sukcesu? Jeżeli tak, to gratuluję. Ale jeżeli czujesz, że mogłabyś albo chciałabyś coś poprawić, to dobrze trafiłaś, bo przedstawię tutaj Tobie teraz siedem sprawdzonych, łatwych nawyków, które mogą pomóc Tobie w odbudowywaniu pewności siebie. Ja nazywam się Lidia i dzielę się tutaj moim doświadczeniem, moją wiedzą z kobietami, które pragną odbudować poczucie własnej wartości albo zbudować pewność siebie trwałą, taką, która gwarantuje Tobie później, że będziesz w życiu czuła się pewniej, będziesz podejmowała właściwe decyzje i ogólnie będzie Tobie w życiu lepiej, spokojniej, ponieważ pewność siebie daje Tobie takie poczucie, że wszystko, co robisz, ma swój cel, sens, że robisz to świadomie i że dążysz do osiągania swoich celów. Taka jest moja pobieżna definicja pewności siebie. Na tym kanale będziemy się tego typu tematami zajmować, więc jeżeli Cię to interesuje, możesz teraz subskrybować kanał, polubić albo włączyć również powiadomienia, tak żeby być na bieżąco i niczego nie przeoczyć. Ale przechodzimy już do tematu. Siedem nawyków pewnych siebie kobiet. Co to są nawyki? Nawyki to są codzienne czynności, które wypracowałaś w sobie po to, żeby później w przyszłości stały się one dla Ciebie normalne, naturalne, czyli nawykowym działaniem. Mają być one po to, żeby właśnie poczuć się pewniej, żeby bardziej otwarcie podchodzić do świata, ponieważ pewność siebie daje Ci takie przeświadczenie i taką gwarancję, że Ty wiesz, jak zareagować, Ty wiesz, czego się po otoczeniu spodziewać i nawet jeżeli przychodzą do Ciebie sytuacje albo wydarzenia, które nie odpowiadają Twojemu poczuciu, wyobrażeniu, Twojemu wyobrażeniu, to Ty już wtedy nie wpadasz w panikę. Ty reagujesz świadomie, skutecznie, wywiązujesz się ze swoich zobowiązań. Na takie zachowanie właśnie pozwala Tobie, na takie zachowanie pozwala Tobie poczucie własnej wartości. Ale do rzeczy, jakie to są? Jakie to jest te siedem nawyków? Wszystkie są ważne. Kolejność nie jest istotna, ale wszystkie siedem jest bardzo ważnych. Dlatego przedstawię Tobie teraz nawyk numer jeden. Ustal priorytety. Pewne siebie kobiety wiedzą, co jest dla nich ważne i każdego dnia stawiają, stawiają swoje potrzeby na pierwszym miejscu. Otóż tak, Ustal sobie, co w Twoim życiu jest najważniejsze. Czy jest to praca zawodowa, czy jest to życie rodzinne, czy spotkania z, ze znajomymi i bądź w tym konsekwentna. Jeżeli życie prywatne, rodzinne, wtedy niech nie będzie tak, że na każde skinienie palca Twojego szefa będziesz leciała, bo on coś od Ciebie chce, bo on coś wymusza na Tobie. Nie. Założyłaś sobie, że Twoje życie prywatne to jest Twój priorytet, ale oczywiście to jest tylko przykład. Chodzi mi o to, żebyś miała te priorytety cały czas przed oczami, żebyś wiedziała, co jest dla Ciebie ważne. Hmm? Przechodzimy do nawyku numer dwa. Dbaj o siebie fizycznie, emocjonalnie i duchowo. Codzienna troska o zdrowie fizyczne, emocjonalne i umysł wzmacnia Twoją pewność siebie. Bardzo ważny temat. Sprawność fizyczna. Wbrew pozorom to banalne powiedzenie w zdrowym ciele zdrowy duch ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli jesteś chora, przeziębiona, spada Twoje samo-, samopoczucie, wiesz, jak się czujesz. I tak samo jest właśnie z Twoją sprawnością fizyczną. Uprawiaj sport, jakikolwiek. Niech to będą spacery, niech to będzie joga. Ja sobie łączę na przykład, moje ćwiczenia to jest taka mieszanka. Joga, stretching, pilates. I wiem, że jeżeli nie ćwiczę na przykład cały tydzień, moje samopoczucie spada drastycznie, dlatego nie opłaca się odchodzić od swoich dobrych nawyków. Wprowadź to w swoje codzienne, swój codzienny rytuał. Nie mówię już tutaj o zdrowiu takim duchowym, mentalnym, umysłowym, bo to podstawa. Dieta mentalna, czyli, ym, pozbądź się jak najszybciej, najlepiej już teraz, dzisiaj czarnowictwa. Swoim czarnowictwem tylko wprowadzasz te niechciane sytuacje do swojego życia. Pozbądź się tego. Zawsze jednak kieruj się tym, że będzie lepiej, będzie dobrze, ponieważ ja tak zdecydowałam, ponieważ ja robię coś w tym kierunku, żeby moje życie toczyło się w takim kierunku, w jakim chcę. Dlatego czarnowictwo już dziś, teraz skreśl w ogóle ze swojego życia, ze swojego myślenia, ze swojego słownictwa. Hmm? Przechodzimy do nawyku numer trzy. Nawyk numer trzy to nie bój się popełniać błędów. Pewne siebie kobiety wiedzą, że porażki to cenne lekcje, które pomagają im w rozwoju. Pewne siebie kobiety uczą się na błędach i działają dalej. Tak to jest, że porażka jest wyzwaniem do rozwoju. Porażka, słowo porażka nie istnieje. To jest tylko rozwój i okazja do rozwoju. Wyzwanie. To tak, wtedy wiesz o tym, wiesz, że to wyzwanie jest Twoim polem do popisu. Kiedy możesz sprawdzić, czy faktycznie to, co sobie założyłaś, tą pracę, którą włożyłaś, daje efekty. Po to są wyzwania w życiu.
Błędy nie istnieją. Nie bój się popełniać błędów, to znaczy nie bój się, kiedy nie zachowasz się tak, jak chcesz. Zawsze przyjdzie refleksja, że w następnej sytuacji zachowam się inaczej, zachowam się tak, jak chcę, tak jak planowałam się zachować. Nie daj się, nie używaj błędów jako tarczy przeciwko sobie. To nigdy nie kończy się dobrze. Hmm? Nawyk numer cztery. Mów o swoich pragnieniach i stawiaj granice. Nie bój się powiedzieć nie. W żaden sposób to nie egoizm, to szacunek do samej siebie i do swoich wartości. Mówienie nie jest zdrowe. Bardzo często źle kojarzymy właśnie to, żeby powiedzieć komuś nie, bo wtedy będziemy uznane za mało empatyczne, za mało pomocne, za takie wredne. To nieprawda. Pewna siebie kobieta potrafi szanować swoje granice, potrafi powiedzieć nie, kiedy nie rezonuje to z tym, co sobie zaplanowała. Jeżeli ty zaplanowałaś sobie godzinny spacer, a w tym momencie ktoś prosi ciebie o pomoc, czy nie pojedziesz coś dla niego załatwić, ty mówisz nie, przepraszam cię bardzo, nie, o szesnastej nie mogę, bo mam już coś zaplanowane. Hmm? To nie jest tak, że ty odmawiasz pomocy, ty jasno i wyraźnie informujesz, że masz już coś zaplanowane. Wtedy ten ktoś może cię poprosić o wykonanie tej usługi, usługi, przysługi kiedy indziej, w innym dniu, w innej godzinie. Albo może się na ciebie obrazić, że nie chcesz spełnić jego prośby. To też nie będzie złe. To ty jesteś wygraną w tej sytuacji. To ty powiedziałaś nie, bo uszanowałaś to, co wcześniej zaplanowałaś. I tak zachowują się, działają pewne siebie kobiety. Nawyk numer pięć. Otaczaj się wspierającymi ludźmi. Pewne siebie kobiety wybierają osoby, które je wspierają, inspirują do działania. I tak to działa. To nie jest tak, że wyzwaniem jest to otoczenie toksyczne, ponieważ ty wtedy możesz walczyć, możesz się wykazać. Nie. Zostaw to. Wbrew pozorom otoczenie zewnętrzne ma na nas wpływ. I tak destrukcyjny wpływ może mieć na nas właśnie destrukcyjne otoczenie, które nas nie wspiera. Dlatego znajdź sobie w pracy jedną, dwie koleżanki, z którymi możesz pogadać, które są sympatyczne, które reagują na to, co mówisz, które cię wspierają, resztę zostaw. Tak samo w gronie znajomych. Nie musisz już teraz przed wszystkimi udawać kogoś, kim nie jesteś. Pewna siebie kobieta tego nie robi. Otaczaj się tylko tymi ludźmi, przy których czujesz wsparcie, przy których czujesz, że wzrastasz. Tacy ludzie niech będą od teraz Twoją głęboką wartością.
Nawyk numer sześć. Inwestuj w swój rozwój osobisty. Książki, kursy, szkolenia to źródła wiedzy, które pomagają budować Tobie pewność siebie. I tak, rozwijamy się całe życie. To nie jest tak, że my wpadamy w jakiś krąg, nie wiem, zapotrzebowania na książki, na kursy. Nie. Na tym polega nasze życie. Nasze życie polega na tym, że się rozwijamy, czytając książki, uczestnicząc w kursach, w szkoleniach. Na tym polega nasze, nasz rozwój. Każdy człowiek się rozwija. Człowiek, który przestaje się rozwijać, nie dąży do niczego. Zostaje w miejscu, a nawet się cofa. Dlatego nie dziw się, że masz taką nieodpartą chęć do, do nowego, do nowej wiedzy, do nowych umiejętności, do nowych ciekawostek, bo to jest naturalne, a wręcz wskazane. Hmm? Jeżeli chcesz być osobą inną niż teraz, tą lepszą, bardziej zdyscyplinowaną, odnoszącą sukcesy, to po to właśnie czytasz te książki, po to słuchasz tego, żeby taką osobą się stać. Rozwój jest potrzebny zawsze, każdemu, wszędzie. Hmm? I już ostatni, dobrnęliśmy prawie do końca. Siódmy nawyk. Wzmacniaj swoją samoocenę każdego dnia. Dziennik wdzięczności, afirmacje, medytacje to skuteczne narzędzia codziennej pracy nad sobą. Pewne siebie kobiety celebrują swoje sukcesy, nawet te najmniejsze, dlatego nagradzaj się za każde swoje osiągnięcie. Bardzo ważna rzecz. Czasami wydaje nam się, że to, co robimy, mówimy, osiągamy, to jest takie naturalne, bo przecież no, chciałam tego, szłam w tym kierunku, robiłam coś, no to mam. Nie, to kosztowało Ciebie pracy, zaangażowania, konsekwencji i zasługuje na nagrodę. Nagradzaj się czymkolwiek. Kup sobie książkę, kup sobie srebrny pierścionek, idź na spacer, nagradzaj się i mów sobie, że to jest właśnie za to, że osiągnęłam swój cel, obojętnie jaki mały, duży on nie będzie. Dziennik wdzięczności bardzo pożyteczne narzędzie. Piszesz sobie codziennie, za co jesteś wdzięczna, za słońce, które oświetla Twoją twarz, za ten sprawny samochód, który wiezie Cię do pracy, nie musisz moknąć na przystanku, za wszystko. Jeżeli piszesz, gratuluję. Jeżeli nie piszesz, zacznij. A może już jest tak, że nie musisz pisać, bo wyrażasz tą wdzięczność codziennie, na każdym kroku, gestem, uśmiechem, spojrzeniem. Jesteś wdzięczna za wszystko, co spotyka Ciebie w Twoim życiu.
Afirmacje i medytacje, bardzo silne narzędzia. Ja to się tak śmieję. Afirmacje, powiedział ktoś kiedyś, nie mam pamięci do nazwisk, wybaczcie, że kłamstwo powtórzone tysiąckrotnie staje się prawdą. I tak jest. Afirmacje działają. Jeżeli są dobrze skomponowane, jeżeli reagują, rezonują z tobą, działają. Warto afirmować, ale mądrze. Jedna, dwie, trzy afirmacje, a nie takie klepanie czegoś, co w ogóle nie czujesz, z czym się nie nie identyfikujesz. Medytacje. dwadzieścia minut dziennie. Siedzisz, kładziesz się, włączasz sobie jakąś relaksującą muzykę i medytujesz. Niech to będzie tylko oddech, świadomy oddech. Niech to będzie rozluźnienie całego ciała. Medytuj, to jest Twój czas na pobycie z samym sobą. Tak, medytacja to jest świadome pobycie z samym sobą. Zapytanie się sobie, gdzie mam iść, dokąd mam iść, co mam robić, jak mam się zachować, co przychodzi do mnie, jak mam, jaką decyzję mam podjąć. Medytacja pomaga. W ciągu dnia nie ma tego spokoju. W ciągu dnia jest tyle różnych bodźców zewnętrznych, że nie masz czasu pobyć sama ze sobą. W medytacji masz ten czas. I to jest wymówka, że nie masz tych dwudziestu minut w dzień. Masz. Po prostu wygospodaruj sobie ten czas, a na pewno go znajdziesz. Hmm? Dobrnęliśmy do końca, moi kochani. Siedem nawyków pewnych siebie kobiet. Tutaj na dole w opisie znajdziecie taki króciutki P D F, gdzie możecie sobie to wszystko przypomnieć. Napiszcie w komentarzu, co było dla Was nowością, co już robicie. Dzielcie się swoimi osiągnięciami, sukcesami. W opisie znajdziecie też bezpłatny e-book, który jest, wykracza trochę poza tą wiedzę, którą teraz Wam przekazałam, o Twojej mocy sprawczej. To jest, to są takie ćwiczenia na podstawie moich doświadczeń. Warto pobrać, zainteresować się tym tematem i podzielić się później w komentarzach, co z Wami zarezonowało. Także na pożegnanie, kochani, będziemy się właśnie w tych tematach odnajdować. Proszę subskrybować, polubić i włączyć powiadomienia, żebyśmy mogły się spotkać tutaj za jakiś czas znowu. Dziękuję serdecznie za uwagę i za wytrwałość. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.